Polecimy, wyciągniemy Jaya, załatwimy co trzeba i po sprawie.
Niezależną wytwórnię.
Może ty się jeszcze kurwa zajmiesz hodowlą jedwabników?
Do zębów, żeby się wyczesać.
W dupę.
Co, Julian? No mógłbym, ale to jakieś takie pedalskie imię, nie?
Jak ci murzyni wsadzali sobie ich szczoteczki do zębów w dupę.
10 sekund na pożegnanie się z życiem! Gówno mi zrobisz tym gównianym karabinkiem! Nie wiesz, idioto, że jestem odporny na kulę z karabina? Nie zginiesz od karabina! Roz... cię granatem! <laughs> W dupie mam twój granat! Zgadza się!
Spierdalam.
50 km na godzinę w ciągu kilku sekund. Wspaniały wynik. Gdyby w ten sposób można było wypierdolić z polskiej polityki tych wszystkich śmieci i z okrągłego stołu Leszka Millera, byłoby cudownie. Każdemu bym kurwa kupił po takim Ferrari, byleby w pizdu pojechali tym prosto do swojego ukochanego Izraela. Syjoniści Europy, jedźcie do siebie. Pozdrawiam, Zbigniew Stonoga. Nie jestem antysemitą.
Pożegnaj się z przyjaciółmi, sensei, i ze swoim ukochanym ninja!
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Kurwa. Taka dupa z takim pedałem? A pizdy razem golicie?
<laughs> No właśnie. Na chuja.
Madre de Dios.